Dzień dobry, znajdujemy się w miejscowości Łodygowo w województwie warmińsko-mazurskim w gospodarstwie AGROFARM. Zebrany plon rzepaku wyniósł pięć ton siedemset dziewięćdziesiąt jeden kilogramów odmiany Absolut, tym samym ustanawiając rekord województwa warmińsko-mazurskiego w klasie największy plon rzepaku ozimego z hektara uzyskany w dwa tysiące dwudziestym drugim roku.
Nazywam się Józef Ciozda, reprezentuję gospodarstwo AGROFARM, spółka z o o Ogrodzieniec trzydzieści pięć. Gospodarstwo reprezentują dwóch współwłaścicieli, ja Ciozda Józef i Krukowski Waldemar. Gospodarstwo dzierżawione liczy około pięćset hektarów gruntów ornych. W tym roku, w ubiegłym roku żeśmy obsieli około dwieście dwadzieścia hektarów powierzchni rzepaku ozimego, w tym Absoluta czterdzieści jeden. Termin siewu rzepaku był około, był osiemnastego sierpnia. Uprawa, jeśli chodzi o uprawę rzepaku, to uprawiamy u-, uprawą uproszczoną po zbożach ozimych, po pszenicy ozimej, gdzie stosujemy kultywator podorywkowy, następnie agregat uprawowy, no i po agregacie uprawowym siejemy siewnikiem Horscha Pronto trzy D. Nawożenie w ubiegłym roku było odmienne jak co roku, dlatego stosowaliśmy wapno, kredę wapienną w ilości około półtorej tony na hektar, następnie sól potasową sto siedemdziesiąt kilogramów na hektar, to jest około sto kilogramów czystego składnika, i saletrosan sto kilogramów na hektar. Obsada nasion wychodziła z siewnika około czterdzieści osiem sztuk na metr kwadratowy. Z ubytków, y, zimowych nie było, zima była dość łaskawa dla uprawy prostu rzepaku i zi-, rzepak przezimował dość dobrze. Nawożenie robili wiosenne, wykonywaliśmy drugiego marca, stosowaliśmy saletrosan w ilości czterysta kilogramów. Następnie po dwóch tygodniach, w odstępie około dwóch tygodni, zastosowano saletrę amonową. Także nawożenie wiosenne wynosiło około dwieście pięć kilogramów azotu na hektar, plus do tego pięć, pięćdziesiąt kilogramów, y, siarki.
Witam Państwa. Odmiana rzepaku L G Absolut. Jeśli chodzi o jesień, po siewie był zastosowany pakiet herbicydowy Teridox Pack. Następnie była do regulacji łanu ukorzenienia Karamba w dawce zero przecinek siedem jesienią. Wiosnę zaczynaliśmy na zerówkę Artemidem, następnie regulacja łanu była Karamba, opadanie płatka był pełnia kwitnienia Pictor i po kwitnieniu na koniec był Impact. Oczywiście do tych wszystkich zabiegów fungicydowych był dodawany kompleks mikro-makroelementów, czyli tu Prolif Max, następnie Makro P. Również była w tym zestawie odżywka w postaci N H C A Delta i zestaw preparatów szkodnikobójczych, używany był Trebon i cypermetryna.